Siemka, witam wszystkich na moim warsztacie. Przed nami 130 unboxing paczki na kanale Flaming Recykling. Fajnie, fajnie, bardzo się cieszę. I co tu my tu mamy? Mamy paczkę od Sławka, tak, od widza Sławka. Wielkie dzięki, Sławek. Zabieram się za otwieranie paczuchy. Zapewne jak i wy, tak i ja. Jesteśmy ciekawi, co tam Sławek wysłał, coś w środku, a więc kamera na statyw i otwieramy. Jest i nożyk. Ja oczywiście spodziewałem się mniejszej paczki, mniejszej przesyłki, bo tam miało coś przyjść, ale jeszcze o tym nie mówię. No i co, zaglądamy. Nie ma na to czekać. Oczywiście nożyk od Saracena. Pozdro serdeczny, Dariusz. Twój nóż to będzie służył wieki na tym kanale. Folia opanowana. Teraz gdzie tu jest góra, gdzie dół? A myślę, że może to tak zrobimy. Ponacinamy. Nic. Nożyk znowu odbezpieczamy. Jedna taśma, druga taśma. I co? Będzie już środeczek. Powinno coś tu się rozpakować, a więc nóż na bok, na bok do góry, nóż do góry. I otwieramy, zaglądamy, co tu Sławek przysłał. Ha, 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 ha. No już teraz wiem. Już teraz wiem, dlaczego ta paczka taka duża, a tak to podejrzewałem. Zaraz przejdziemy do tematu tego radia. Ale tak, są kapselki. Super, wielkie dzięki. Dostawa kapselków do Pelikana. No super, no dziękuję bardzo. Elegancko. <laughs> Fajnie. Jest radocha. Tutaj jakaś mniejsza paczuszka. Co to? Opakowanie po słuchawkach do łóżka, że tak powiem. Zobaczymy, zajrzymy. Co my tu mamy? Są słuchawy. No już jedne takie mam. Ale spoko, przydadzą się. Fajnie. Dziękuję. Ewentualnie będzie fan na targ staroci właśnie. Coś tu jest jeszcze. Kijek do selfie. <laughs> Że tak powiem, też się przyda, też się nada. Wielkie dzięki. To na pewno do wykorzystania. Pewno już Kaniowski się oblizuje, bo by pewno taki chciał, bo u niego to te kijki się zużywają. Super, przyda się. I taka różowa rączka, taki flamingowy w pełni. <laughs> Tutaj jeszcze jakiś pakuneczek, jakaś torba. Co tutaj w niej siedzi?
Ja już widzę trochę miedzi. A więc tak, kabelki. Kabelki trafią do kabelków. Super Sławek, wielkie dzięki. Tu jakiś zasilacz. Jak sprawny, no to pójdzie oczywiście do fantów na targ staroci. A jak nie, no to do elektropaki. A tutaj jakaś hydraulika, pneumatyka. Taki manometr. Ale fajny, fajna sprawa. Szczelność jakąś mierzył, procentowo tutaj. Jest mosiądz. Fajnie. Będzie ciekawy demontaż. Tutaj mamy jakieś coś. SSR. Pisze tak tutaj. 120 stopni. Woda. Tak, pisze woda. To z jakiegoś tam pewno, albo z jakiegoś moto, albo z jakiegoś traktora. No mierzyło temperaturę wody, albo z jakiegoś kotła. Nie wiem. To na targ staroci trafi. Tutaj coś takiego. A to też jakiś pomiar był czegoś. Wygląda jak świeca. Spoko, fajny złomik, dziękuję bardzo. Tutaj coś antenowego, czy mi się to wydaje? Jakieś takie wzmacniacz RTV. <laughs> Jakiegoś sygnału antenowego. Tak to domniewam. Nic, zajrzymy kiedyś do środka, co tutaj w środku jest. Fajne takie złomowe temaciki. Są jeszcze kabelki. No i co? Mamy tutaj? Mamy tutaj juniora. Patrzcie, co tu jest. Ha, ha, ha. Teraz już wszystko wiem. Jak otrzymałem to radio od Bogusława Bołdysa, taki sam model, zaraz zresztą wam pokażę. Będzie dalsza część historii. Jest i to radio od Bogusława. Przy okazji też pozdrowionka Bogusław dla ciebie. Radio w fajnym, idealnym stanie. Sławek napisał do mnie, że ma właśnie ten brakujący guzik, że ma ten brakujący guzik właśnie do tego <laughs> radia, ale nie spodziewałem się, że go przecież z całym radiem, a więc będzie dawca guzika dla tego radyjka. Tu jeszcze z tyłu, patrzcie, ta osłona jest cała, bo tutaj ta osłona w tym radiu była, że tak powiem, jest w dwóch kawałkach, tutaj oczywiście, w dwóch połóweczkach. Kabla tutaj nie ma. Tutaj mamy kabel, ale ja też sobie właśnie, właśnie też taki kabel zorganizowałem właśnie, żeby to radio reanimować. No i co? No taki temat, także więc myślę, że się uda ta renowacja, uruchomienie radia. No Sławek, <laughs> wielkie, wielkie dzięki. To radio jak gdzieś tam odświeżę i pójdzie też na targ staroci. A co sprawdzimy, czy działa? Załączymy, włączymy. No to jest ciekawa rzecz. Uwaga, włączamy do prądu. Ty, gra! Coś tam zagrało. Aha, nie ma.
Coś tam szumi. Aha, to już nie działają tu po centymetry. Głośnik coś tam oddaje. No ale tak. Co teraz mamy? Mamy oczywiście brakujący, że tak powiem, knefel. Mamy osłonę. Ja to wszystko przekręcę do tego radia. Ten guziczek tu, to pokrętło wyleciało. No coś tam reaguje, coś tam żyje. Dobrze, włączamy z prądu na razie, niech tutaj nie szumi, chociaż tu mało co szumi. Mamy dawcę, <laughs> ale kurde. No wielkie dzięki, Sławku. Normalnie nie wiem, co mam teraz z tym począć, za co się teraz mam zabrać. No nic, no pobierzemy od dawcy tutaj brakujący guzik. A siedzi dość, dość mocno. To nie będzie takie proste. Pewno to jest jakaś metoda, jakiś knif na wyciągnięcie tego. O, ten wypadł sam. No i dobrze, jak wypadł sam, no to zainstalujemy go tutaj. Powinno być to tak, jakoś, takoś. Czy nie takoś? A on też tak tutaj łazi. No ja nie jestem takim specjalistą serwisowym, tak jak na przykład jest Fabi. <laughs> No zapewne też tu czegoś brakuje. No, Flaming. No, jest komplet. Elegancko. Teraz jeszcze kwestia zasilania i zagrania. No ale nic, to sobie zrobię później. Normalnie patrzcie, jak to się prezentuje. Teraz taka zestaw wieża. <laughs> Super. No i tak się właśnie prezentują fanty z paczki od Sławka. Tu jeszcze taki z samochodu jakieś oznaczenie CL. Nie wiem, z czego to jest, ale to zapewne trafi do fantów motoryzacyjnych na targ staroci. No z czego ten skrót? Nie mogę skojarzyć. Taka CL-ka.
No ale na pewno komuś się przyda, kogoś zainteresuje. Mamy Radio Junior. Znaczy wygląda na seniora. Junior to pewno jest poniżej, ten od Bogusława. Ale fajnie, fajnie. Myślę, że uda się to radiko na dole postawić, że tak powiem, uzdrowić. To też pójdzie jako dawca, pewno na targ staroci, też komuś się przyda. Na pewno nie będę tego demontował. Kabelki, wiadomo, trafią do kabelków. Tu też do fantów na targ staroci na pewno te słuchawki. Kijek do selfie zostaje, na pewno się przyda. Te manometry też raczej trafią do fantów na targ staroci. No kapselki, fajnie, super. Przekażemy Pelikanowi. Wielkie, wielkie dzięki. Widzę, no są to świeżynki, są to współczesne kapsle, no ale nie są zniszczone, fajnie, fajnie są pościągane, nie są załamane. Tak więc no, poselekcjonuję, posortuję, jak ja mam właśnie to w zwyczaju. I za kilka lat takie kapselki, jak wyjdą z butelki, no to będą rarytasem dla zbieraczy. Super, Sławku, wielkie, wielkie dzięki dla Ciebie oczywiście za wysłanie tego klawisza, oczywiście w postaci całego radia. I to radio właśnie też się może właśnie komuś przyda, jako właśnie dawca wszelkich części, wyposażenia zewnętrznego, jak i wewnętrznego. A mi się dzięki niemu też uda doprowadzić do stanu idealnego to radio, które już jest idealne, to pod spodem, które otrzymałem od Bogusława. No i co no? Ja bardzo się cieszę. 130 unboxing paczuchy za nami. Sławku, ja do Ciebie też w dniu dzisiejszym wysłałem wlepki flamingowe, oczywiście też kapselek od Pelikana, no bo te kapsle trafią do Pelikana, co kapsle łyka, także wypatruj przesyłki. Wielkie dzięki dla Ciebie. No i co? A ja sobie tak myślę, że sobie postaram uruchomić jak najszybciej to radio od Bogusława i zobaczymy, czy zagra. No i tak, troszeczkę to zajęło, ale radio podpięte. No i co tu się dzieje? Uruchamia ci uruchamia. Widzę, że ta skala tylko działa tylko tutaj w tym jednym takim obszarze. No ale coś tam buczy. Antenę podpiąłem. Tu się przełączają te kanały, że tak powiem. No ale pewno trzeba to jeszcze postroić. No nic, ważne, że działa. Więc ja pojadę z tym do mojego brata i pewno mi to nastroi, postawi, tak, także myślę, że będzie działało. Radyjko to naprawdę fajnie się prezentuje. Części z tego na dole też się przydadzą. No i co? Super. <laughs> Ja się cieszę, cieszą mnie takie rzeczy. A więc Radio Junior. Tu widzę, on ma jeszcze, że można właśnie podpiąć do niego jakiś tam magnetofon, tak żeby grało. Wyjście ma jeszcze na głośnik. Także to nie jest byle co. Takie radio. No i co?
Taki typ odcinka, ja się bardzo cieszę. Jeszcze raz wielkie dzięki dla Sławka za właśnie przesłanie mi tej paczuchy. No i co? Standardowo, jak się podobało, zachęcam do łapkowania, do komentowania, do subskrypcji mojego kanału. I hejka siemka, pozdrawiam serdecznie i do zaś! Uwaga, uwaga! <laughs> Udało się uruchomić, bo wystarczyło wcisnąć ten guzik.
Gdy ciebie oglądam, za tobą się oglądam.
Słuchajcie, leci!
Ruda na wagę, oby było jak najwięcej ruda na wagę.
Ruda na wagę. O, pięknie gra radyjko. Ja się bardzo cieszę. No nic, pozdrawiam serdecznie.
Ruda na wagę. Jeśli masz odwagę, rośnie mi serce, latają ręce, ruda na wagę. Oby było jak najwięcej ruda na wagę. Chcę ciebie jak najwięcej.